Tutaj widać pociąg Lego. Jak wszyscy wiedzą, to
Tutaj widać. Cześć!
jest towarowy pociąg. Tutaj widzimy policję.
Policję!
Tutaj stoi pociąg.
Tutaj widzimy policję.
No. Tam jest stacja.
Tam jest stacja. Oko, kafe, są tam też.
A teraz pokażę wam, jak obsługiwać taki pociąg. Jeśli ktoś jest ciekawy.
T, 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 E, V, P, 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 T, E, G, C, V, C, P, C, E, C, V, N, C, J.
A jak mówiłem, to teraz wam pokażę, jak obsługiwać taki pociąg.
N, C, J, M, Chłopcy. W, C, V, G, C, C, U, D. Ucieszy się znak śmieci. Ucieszy się znak śmieci. I sobie kupę. Cześć!
A więc...
Postawimy dzisiaj kamerę Fagi. Fagi, Fagi. Nie kup mnie w brzuch.